Drugi z duetu Forté do motocykli, łodzi i sprzętu ogrodniczego poznaj Moto Power dwa. Ten dodatek do paliwa został stworzony, by jeszcze skuteczniej czyścić i chronić silnik, zarówno przed sezonem, jak i podczas codziennej eksploatacji. Jak działa? Usuwa osady węglowe z zaworów dolotowych i wydechowych, komór spalania i pierścieni tłokowych. Rozpuszcza smołę, lakier i żywicę w całym układzie paliwowym. Poprawia spalanie, reakcję przepustnicy i ogólną wydajność silnika. Dodatkowo zapewnia smarowanie górnej części cylindra i zmniejsza tarcie dzięki specjalnemu modyfikatorowi, co oznacza płynniejszą, cichszą pracę jednostki napędowej. Stabilizuje też paliwo zawierające etanol aż do poziomu E dziesięć, co szczególnie ważne jest przy dłuższych postojach. Jak stosować? Razem z Moto Power jeden po prostu wlej oba preparaty bezpośrednio do baku przed tankowaniem. Świetnie sprawdzają się też przy zimowaniu motocykli, łodzi i kosiarek, zapobiegając problemom z uruchomieniem silnika po dłuższym postoju. To idealny zestaw dla każdego, kto chce mieć sprzęt gotowy do działania, niezależnie od sezonu.